Dziwne. To było strasznie dziwne. Serio, najpierw odchodzi z naszej drużyny, tak? Idzie do naszych największych rywali, kombinatorów, a potem udaje twojego przyjaciela. Matteo, sorry, ale to jest dziwne.
Ta cała wizyta to jakaś kombinacja, ja mu nie ufam.
Ale dlaczego nie? Chyba naprawdę się zmartwił. Nie jesteśmy w drużynie. Ale miał rację. Mamy wspólną historię. Chodziliśmy do jednej szkoły, razem jeździliśmy. Przeżyliśmy wzloty i upadki adrenaliny.
Matteo, i właśnie tym bardziej powinien dalej jeździć z nami w drużynie rolera.
Tak, ale każdy jest wolny i może robić co chce. A wy doskonale wiecie, że dla Ramiro jazda na wrotkach jest tak samo ważna jak dla nas muzyka. A, wracając do muzyki. Nie macie pojęcia, jaką mam ochotę znowu zacząć ćwiczyć do tego programu online. <laughs>
A wiesz już, kiedy cię stąd wypuszczą?
Jeśli wszystko będzie dobrze, to jutro wrócę już do domu, ale nawet jak mnie wypuszczą, lekarz chce mnie dalej monitorować i w ogóle.
Ale to znaczy, że jest już lepiej.
Nie wiem, na razie czekamy jeszcze na wyniki dodatkowych badań.
Ale czujesz się dobrze.
Tak, w sumie to czuję się może trochę oszołomiony, skołowany, ale mam nadzieję, że wyniki będą okej, bo to by znaczyło, że będę w pełni gotowy, żeby zająć się tym programem. <laughs>
Chcesz wody?
Tak, chętnie.
Podaj mu wodę, Pedro.
<laughs>
Wiesz co, brakuje nam ciebie w mieszkaniu, to nie?
Tak.
Gadaliśmy o tym z Niko. Tęsknimy za chrapaniem, jedzeniem rękami.
W każdym razie Niko cię pozdrawia. <laughs> I będziemy ci dzień w dzień robić kolację.
Tak.
O nie, błagam.
Co tak gapisz się w telefon? Tak tylko pytam, bo może czegoś nie wiemy, co?
Nie.
<laughs> Czekasz na telefon od kogoś? Na wiadomość?
Nie, nie, nic z tych rzeczy. Sprawdzam tylko, czy Luna nie wysłała mi jakiejś wiadomości, ale nie.
Matteo była u ciebie już 2 razy, więc to się nie liczy, czy jak?
Tak, wiem. W sumie to nawet więcej niż się spodziewałem. Widziała już filmik?
Czy go widziała, czy nie, to oczywiste, że Luna się o ciebie martwi.
<laughs> Jakby nas wyczuła. Hej, co tam, Luna? Czemu masz... Co to za smutny głos? Luna wszystko gra?
Co jest?